こんにちは。
Konnichiwa. Mam na imię Krzysiek.
Mam na imię Asuka.
Aska, co dzisiaj będziemy jeść?
桜のお菓子。
Yes! Więc w tym roku nie mogliśmy mieć hanami pod drzewami kwitnących wiśni, ponieważ jest zakaz z powodu korony. Dlatego też robimy w tym roku hanami tutaj u nas w domu. Jak widzicie, na stole jest przepełno rzeczy, które są sprzedawane tylko i wyłącznie podczas sezonu kwitnących wiśni. Więc dzisiaj pokażę Wam najlepsze snaki, które możecie zjeść w tym sezonie. Gdzie Aska, do ni hajime mashou ka? Które powinniśmy zjeść na początku?
これ。
Kore. Okej. Tadam! Więc Aska wybrała to ciastko. Sore wa nan desu ka?
桜の蒸しパン。
Mushipan, czyli to jest chlebek zrobiony z jajek z, ze smakiem wiśni. Zobaczmy, jak będzie smakować. To. Akemasho?
うん。
Do kore.
どこでも開く。
A so.
うん。
Hi. Jak widzicie, nie ma problemu z otwieraniem rzeczy w Japonii. I ciasteczko wygląda tak o. Jest różowe, okrągłe, bardzo sprężyste. Puni, puni.
ふわふわ。
Fua, fua.
もちもち。
Mochi, mochi. Okej. Aska, haj. Dozo. Więc Aska je nam przekroi na pół. I tak jak mówiłem, te smaki dostaje się tylko i wyłącznie podczas sezonu kwitnącej wiśni. No i, więc w środku ciasto jest bardzo sprężyste.
あ、桜の香りが少しする。ね。
Ma bardzo delikatny zapach wiśni. Więc zobaczmy, jak smakuje.
いただきます。
Itadakimasu. Mm. Mm.
うん。うん。
Smaczne.
うん。桜の香りがする。
Mm. Jest bardzo delikatne w smaku.
うん。
Bardzo miękkie, rozpływa się w ustach. I tak jak mówiliśmy, ma bardzo mm, delikatny, ale zatem bardzo wyrazisty smak.
なんかさ、安いからもっとまずいと思った。
Mm.
うん。
A Aska powiedziała, bo to jest, to ciastko jest dość tanie, kosztuje niecałe sto jenów, ale smakuje jak pięćset jenów. Więc warto je spróbować.
普通のバージョンはいつもある。
O.
コンビニとかにも。
A. A, zapomniałem powiedzieć, zawsze to ciastko normalnie jest żółtego koloru i można je dostać w każdym sklepie. Ale tak jak mówiłem, podczas sezonu kwitnącej wiśni wychodzi ta edycja, czyli o smaku wiśni, o kolor, w kolorze, kolorze różowym i smakuje świetnie.
うん。
Hom.
桜の味じゃなくて、なんか普通の、なんていうの、何味だろう、普通のやつは。蒸し、蒸しパン、そう、卵の味の。
Tamago. Hmm. Normalne to ciastko smakuje jak jajko. <laughs> Więc nie jest takie świetne, ale to jest dobre.
じゃあ、あの前パンが美味しかったね。
うん。
じゃあ、今どれにしましょうか。
うん。
キッカとか、ビールか、お茶か、コーヒーもあるし、日本酒がある。
うん。
なんか、それ何ですか、それ？
それはなんかね、パイみたいなやつ。パイの中にあんこが入ってる。
パイ。
桜の。
あ、パイ、czyli z angielskiego jest to ciastko, które zazwyczaj ma czerwoną fasolkę w środku, pastę czerwonej fasolki. Demo, sakura saiteru no toki ni wa nan aji ga naru?
そう、今、桜の時期だから桜の味が出てて、いつもは中に普通のあんこが入ってる。
A. Mm.
確か。
Więc podczas normalnego czasu jest, tak jak mówiłem, czerwona pasta, ale podczas hanami w środku jest czerwona pasta z dodatkiem wiśni. Więc zobaczmy, jak smakuje. Pierwszy raz jem to całe ciastko i jest malutkie, cienkie.
うん。
Ciastko jest takie fua fua, znaczy bardzo miękkie. Jest, są wycięcia tak jak przy w kwiecie wiśni. Jest okrągłe i otwórzmy.
これはね、ふわふわじゃなくてね、しっとりって感じ。
Shitori, aj.
しっとりのパイ。
Shitori te nani?
しっとりは、ちょっとなんか moisture みたいな感じ。
A, coś takie bardziej...
なんか <laughs> サクサクじゃない。パイはサクサクじゃん。クランチ。
Czyli, czyli ciastko jest normalnie bardzo chrupiące, to jest bardziej miękkie, więc nie jest fua fua. Japończycy mają strasznie dużo nazwy takiej właśnie fua fua, mochi mochi, puni puni i tak dalej, więc to ciastko jest saka saka.
<laughs> でもち ょっと水分を含んだパイだから、しっとり。
Shitori. Cokolwiek co znaczy, zaraz sprawdzimy w środku, jak widzicie, jest delikatna różowa pasta.
<laughs> そう、なんかちょっとさ、あの、桜の葉っぱも見えるね。
Preparowana jest. A, w środku są jeszcze kwiatki wiśni do tego, więc zobaczmy.
うん。バターの香り。
Mm, pachnie jak masło.
うん。いただきます。
A, smaku? A i to taki masło. Mm. Bardzo doju, nanka atsui kanji suru.
うん、なんかね、そう。
Mm.
桜の香り、これも桜の香りがする。
Smakuje troszeczkę jak ta wiśnia. Jest bardzo delikatne. Bardziej czuję ten smak masła. Bata mo aji moto suru.
うん、そう、バターの味と桜の香りが。
Mm. Mm. Do tego jest bardzo tłuste moje palce. Bardzo się świecą, więc na pewno bardzo dużo masła używają do robienia tego. Ale nie jest złe. Mm.
これはさ、葉っぱも入ってるからさ、ちょっと香りがさっきより強いね。
Mm. Do tego jeszcze są dodawane liście z wiśni. Więc ten smak jest dość oryginalny, połączony z płatkami wiśni. Liść, odrobina. Do tego ta pasta anko z czerwonej fasoli stwarza ten unikatowy smak, który dostaniecie tylko w Japonii i tylko w sezonie kwitnącej wiśni.
うん。
Mmm, oishikatta ne.
美味しいです。
Mm. Ja, tsugi wa Dorayaki shimashou ka?
飲み物。
Nomimono. Ja.
うん。
Aska chce się czegoś napić, więc dore ni shimashou ka. Mamy kawę Sakura, mamy Nihonshu Sakura, mamy piwo Sakura ka ocha ka. Dore ga ii desu ka?
ピーボ。
Piwo. Asuka, dore piwo shimashou ka? Saki ni. Ja.
うん。
Asuka ni kore ni ageru.
あ、でっかい方。
Chris wa kore ni murau.
ドゥージェ。
はい, więc mamy dwa różne piwa. Matte, ne? To jest piwo Sapporo. Hokkaido. Hokkaido jest na, na północy, czyli kraj lodu, zimy i ludzi Ainu. Jest to jedno z pierwszych piw wyprodukowanych w Japonii, więc stara firma. I obok Asuka, nan desu ka? Oshiete kudasai.
これは朝日から出ている。
No i Asahi, czyli te bardzo znana marka piwa, prawdopodobnie najbardziej popularna wśród Japończyków. Asahi prawdopodobnie będzie gdzieś w Tokio najprawdopodobniej. Może Saitama, nie wiemy. Mimo wszystko otwieramy piwko. Jak widzicie, one tak naprawdę będzie normalne piwo w środku, ale wszystko się kręci wokół kwiatów wiśni. Dlatego też obydwa te piwa mają piękne dekoracje. Idź, ni, san. O.
おお。
Tylko się zobaczymy, jak się będą różnić kolorem. Moje jest dość ciemne w kolorze. Pianka na dwa palce. I w Japonii zazwyczaj jak nalewają piwo, będzie gdzieś tyle piany do piwa.
あーん。
No, Aski wyszło inaczej, więc porównajmy.
日本だとクリスの方が上手な、美味しそうなビールの注ぎ方に見えます。泡が少しある方が中のビールが冷えなくて美味しく飲める。
Yokata. Więc ja nalałem perfekcyjnie piwo. To co Aska powiedziała.
<laughs> 全然私は泡がないね。
Idealnie. Aska hetta, to znaczy, że wcale nie potrafi nalać piwa. Ale porównajmy kolory. Podobne moje jest troszeczkę ciemniejsze, Aski jest troszeczkę jaśniejsze.
そう、なんか日本はちょっとだけこれぐらい泡があって、その泡がふわふわの方がみんな美味しそうって感じる。
Mm. Fua, fua, znaczy jest bardzo miękkie i dużo piany.
<laughs> ふわふわ。
Japończycy bardzo lubią tą pianę z piwa, gdzie, a, gdzie Aska nie potrafi nalać piwa.
これだと下手なの。
No ale nic. Kampai, na zdrowie.
Na zdrowie, 乾杯。
A! Oishikatta.
<laughs>
Tottemo oishi. Naprawdę smaczne piwo. Przypomina mi do smaku polską warkę. Może żubra. Bardzo przyjemne do picia. Asahi wa do desu ka? Donna aji ga suru?
すごい軽い感じ。
Czyli jest bardzo lekkie do picia.
でも、いつものやつとすごい違いはよくわかんないんですけど、<laughs> あ の、普通の日本の美味しいビール。
Mm. <laughs> A Asuka nie zna naprawdę różnicy między jednym piwem a drugim. Czyli to jest takie normalne, zwykłe japońskie piwo. No. Więc zjedliśmy już dwa ciasteczka, napiliśmy troszeczkę piwa, które jest bardzo smaczne. Teraz chyba wypadałoby znowu coś zjeść. Ja. Kitko wa saigo ni shimashou.
これ食べたい。
はい、dorayaki. Ja, sore wa nan desu ka? Oshiete kudasai. Powiedz nam, co to jest.
これは日本の伝統的な、何、ちょっとパンケーキみたいな感じで、
Czyli jak naleśniki amerykańskie.
パンケーキとパンケーキの間にあんこが挟まっているお菓子です。
Więc mamy dwa naleśniki, jak Asuka pokazała, a między nimi jest zazwyczaj pasta z czerwonej fasolki, ścięta razem. Coś świetnego. Jest w Japonii film, który się nazywa An i serdecznie polecam go oglądać. Jest naprawdę wspaniałym japońskim filmem. Ja, akemashou. Let's open. Otwórzmy.
ああ、嘘。
Tak dalej. Ja. Akemashou.
あ、ピンク。
O, aj. Jak widzicie, to w tym dorayaki nie ma tej czerwonej pasty z fasolki, jest zrobione z wiśni, czyli jest koloru bardziej różowego i znowu to są, pan, to są te naleśniki tak zwane fua fua, amerykańskie, one są grube i Japończycy to zrobili po swojemu, zrobili dwa naleśniki, zlepili je razem, coś wsadzili po środku i tak powstały dorayaki, więc to taki mas.
いただき ます。
Zobaczmy, jak smakują. Mm, bardzo słodkie.
うん、一番甘いね。
Mm, bardzo słodkie. Ale smak tej sakury jest bardzo, wciąż bardzo delikatny.
うん、でも、甘いけどそんなに甘くない。
Bardzo przyjemny. Mm. Jest to so. E, w Japonii słodycze nie są aż tak słodkie. W, dla przykładu, jeżeli Asuka by zjadła polską czekoladę, powiedziałaby, że jest super słodka, gdzie dla nas jest to coś normalnego. Japończycy choć dużo pakują cukrów do wszystkiego, nawet do chrupków, to mimo wszystko ich czekolada lub słodycze nie są aż tak słodkie w, w smaku. Więc to jest taki dobry balans. Chociaż to dorayaki mm, jest, jest dość słodkie.
食べやすいね。
Więc tak jak powiedziałem wcześniej wiele razy, taki smak pojawia się tylko raz do roku podczas tego sezonu kwitnącej wiśni. Jest to kawa o smaku wiśni. Więc zobaczmy. Kosztuje ona około stu jenów, a Asuka właśnie mi tłumaczyła jak dziecku, że muszę wziąć słomkę i przebić i dopiero mogę pić, a powiedziałem, że chcę wlać do kubka, więc teraz dopiero zrozumiała, co ja chcę zrobić.
Moi?
うん。マウントレーニアはコンビニとかでも売ってるこのプラスチックカップ の
Mm. Więc to, to możecie kupić tą firmę tej kawy gdziekolwiek w Japonii, w każdym innym sklepie ją sprzedają.
カフェラテです。
Zobaczmy, czy będzie różowa. To mnie właśnie to ciekawi, bo zazwyczaj dodają koloru, aby ta kawa wyglądała inaczej. Oczywiście jego kubka nie powinno się otwierać, bo jest zrobiona, aby pić ze słomki, ale zobaczymy. Ja pinku cię ne?
うん。色は普通のカフェラテだね。
Dobra. Wygląda to jak...
<laughs> こ れで飲むの？
Mm, wygląda ta kawa jak mleko z kawą, czyli jest więcej mleka niż tej kawy. Nie ma różowego koloru, jest po prostu normalną kawą. Demo aji wa do desu ka ni naru? Sakura aji ga suru kana?
する。なんか桜葉エキスって書いてある。桜の葉っぱのエキスが入ってるって書いてある。
A, okej, więc a zapytałem się Aski, czy będzie smakowała ta kawa jak wiśnia. Ona powiedziała tak, ponieważ ta kawa zawiera ekstrakt z liści wiśni. Więc zobaczymy, jak smakuje kawa wiśniowa. Na zdrowie. Mm. Ciao, yasashi.
うん。
Bardzo delikatny posmak wiśni, ale taki bardziej natural, bo to organic no aji ga suru, ne?
美味しい美味しい。
Mamy po prostu zwykłą zieloną herbatę, ale chciałem wam pokazać, jak pięknie wszystko dekorowane w Japonii podczas tego sezonu kwitnącej wiśni. Tutaj mamy dziadka, który się cieszy czymś. Kore wa dare desu ka?
あ、それは花咲かじいさん。
Kono ojisan ga dou suru?
あの、日本の昔話のお話のおじいさんで、<laughs> なんか、あの、枯れ木に花を咲かせましょうって言って、なんかこのね、灰を持ってるの。
<laughs> うん。
灰を。
あ、それハヨンって何？
灰。
あ、それシータン。
なんかそれを枯れ木に巻くと綺麗な花が咲くっ て いう話。
みたい。To Jeżeli widzicie tego, tego, tego malutkiego dziadka tutaj na, na tej butelce, to on pochodzi ze starej japońskiej opowieści, że taki właśnie dziadek chodził i rozsiewał kwiaty wiśni dookoła i tak wszystko pięknie zaczyna kwitnąć. To dzięki temu właśnie dziadkowi ze starych japońskich opowieści te kwiaty wiśni tak pięknie kwitną.
いや、そこまでの話は長い話があるんだけど、ちょっと忘れちゃった。
A, bardzo długie jest, ta opowieść jest bardzo długa, ale Aska już zapomniała. Ale zielonej herbaty dzisiaj pić nie będziemy, ponieważ mamy coś specjalnego. Tutaj mamy japońskie nihonshu, czyli japońskie sake. I jeżeli potrzęsę tą butelką, to zobaczycie, co w środku. Są,
本物の桜が入ってるね。
są prawdziwe kwiaty wiśni w środku z płatkami.
I przepięknie wygląda. Ma bardzo delikatny, różowy kolor.
綺麗。
Te płatki wiśni wyglądają, jakby tańczyły w środku. I aby to połączyć z czymś jeszcze bardziej piękniejszym, od Aski dostałem bardzo fajne kubeczki do picia sake. Ochoko. Jak widzicie, one naprawdę tutaj koloru jeszcze nie mają, ale jeżeli wleję coś zimnego do środka, to się zaróżowiałem, więc oj, po piętnastu minutach walki z butelką w końcu ją otworzyłem. Więc tak, tak jak mówiłem, w tradycji japońskiej ja nie powinienem nalewać alkoholu. Należy to obowiązek do Aski. Haj, agemasu.
はい。
I zazwyczaj oczoko, czyli ten kubeczek do picia sake, trzyma się w ten sposób. I wtedy ona musi go nalać pięknie.
あ、ちょっとこぼした。あ、ピンク色だ。
Okej, więc zobaczymy powoli, może mi się uda dotknąć. Jest bardzo w delikatnym różowym kolorze to sake, więc zobaczymy, jak smakuje. Więc ja mam nalane i teraz wypada, abym ja nalał Asce. Onegai shimasu.
うわ、ほんのりピンク色で可愛いですね。
Ok. Tottemo kirei.
桜の花びらがちょっと入ってきて、すごいこれ、
Więc po nalaniu mamy w kubeczkach jeszcze po płatku z kwiatu wiśni, które było zerwane może parę lat temu, więc zobaczymy, jak będzie smakować.
可愛い。
Hej, kampai. W Japonii nie pije się wszystko jednym duszkiem, tylko małymi łyczkami.
うん。なんかちょっと、うん、梅みたいな、桜、桜か。
Okasia gasuru. Smakuje? <laughs> Jest to smak wiśni, ale smakuje troszeczkę jak japoński likier śliwkowy. Jest strasznie słodkie, delikatne, nie czuć alkoholu, albo nie czułem alkoholu, bo już piwo piliśmy.
うん、うん。
多分僕たちがもうビール飲んだからお酒の味がわからない。Ale
うん、でも優しい、甘い、
mm, bardzo słodki, delikatny, przyjemny smak.
桜、桜の香り。
Została nam ostatnia wspaniała rzecz, czyli tak zwany Kit Kat. Bo kto nie lubi Kit Katów, prawda? I w Japonia jest znana z tego, że Kit Katów, ze smaków Kit Kata jest naprawdę dużo. I większość z nich jest bardzo niedobra. なんかいっぱいの味がとてもまずいですね。
<laughs> まずくないですけど、一番普通のチョコレートが美味しい。
Mm. Najlepszy jest oryginalny, ale ja jeszcze nigdy nie próbowałem tego wiśniowego Kit Kata, więc dzisiaj zobaczymy, jak on smakuje w Japonii.
<laughs>
Więc mamy Kit Kata. Jest to zapach białej czekolady. Aska dalej walczy z pudełkiem otworzyć. Taki mas.
うん、ホワイトチョコレートの匂い。
Mm. W środku biały wafelek. Zobaczmy, jak smakuje.
うん。
Mm.
おいしい。
Bardzo delikatny smak wiśni znowu. Bardzo słodka biała czekolada. I oczywiście bardzo chrupiący wafelek. Wszystko się nam topi w dłoniach. Mm. Kyo, dore ga ichiban oishikatta?
これ、でも桜の味はそんなにしなかった。
Nie. Nie. Dla Aski najsmaczniejszy był KitKat, chociaż nie smakował aż tak bardzo jak wiśnia. Dla mnie najlepszy był ten alkohol wiśniowy. Chociaż wszystkie te przysmaki były bardzo dobre i smaczne i można się tylko cieszyć nim raz w roku, więc nie narzekamy. Normalnie byśmy to jedli i pili pod drzewem wiśni, ale niestety zakaz robienia hanami przeszkodzi nam w naszych planach, więc musieliśmy to dzisiaj wypić i zjeść w domu. Ale kyo, mina arigato gozaimasu.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Jak zawsze zostawcie komentarze, kciuki w górę na YouTube i do zobaczenia następnym razem. Bye bye!
バイバイ。